Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, jak robicie, kiedy chcecie wyjechać na wakacje. Myślę, że wielu z nas, kiedy chce wyjechać gdzieś na wakacje, no to najpierw już myśli o tym, gdzie chce pojechać. Tak? Wybiera sobie miejsce, gdzie co chce zobaczyć, jak chce spędzić czas. Potem szuka miejsca noclegowego, tak? Gdzie mogę spać, gdzie mogę spędzić ten czas, tak? I normalnie wtedy patrzymy na kilka ważnych rzeczy. Patrzymy na cenę, jaka jest cena tego domku, czy miejsca, czy hotelu, gdziekolwiek będziemy spać, jaka jest cena tego, jakie tam są warunki, czy jest wyżywienie, czy nie ma wyżywienia i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzamy właśnie miejsce pod tym kątem, żeby one było dopasowane do nas. Żeby to było miejsce, gdzie możemy odpocząć, gdzie możemy spędzić czas z rodziną czy z przyjaciółmi, ale przede wszystkim właśnie, żebyśmy mogli się odłączyć od tej naszej codzienności, od tych trudów, od tego wszystkiego, być troszeczkę no właśnie w takim innym świecie. I szukamy tego, żeby to było właśnie takie miejsce, które ma nam odpowiadać, takie miejsce, żeby było dopasowane do nas. Ale zapytaj siebie dzisiaj, czy myślałeś o twoich takich wiecznych wakacjach? Właśnie możemy powiedzieć po tych wakacjach, po tym życiu. Kiedy zostawimy to życie i przejdziemy do życia wiecznego. Co będę robić tam? I tak naprawdę, wiecie co? Myślę, że nie musimy się tym przejmować. Nie musisz się tym przejmować. Dlaczego? Dlatego, że Chrystus mówi nam, że On poszedł przygotować nam mieszkanie w domu Ojca. I to właśnie mówi nam Ewangelia, którą dzisiaj rozważamy. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 14, wersety 1 do 7. Tak mówi ten urywek. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście.
Chrystus obiecuje nam, że będziemy mieli miejsce w niebie. Mamy miejsce w niebie. On mówi nam, idę przygotować Tobie miejsce w niebie. Czyli tak jak martwimy się czasami właśnie o wakacje, tak tutaj o to życie wieczne, właśnie nie musimy się przejmować, czy będzie tam dla mnie miejsce. To miejsce jest przygotowane dla mnie. Pytanie tylko, czy chcę z tego miejsca skorzystać. Tak jak właśnie, wygrałbym w loterii jakieś wakacje i pytanie, czy chcę tam pojechać. Mogę z tego skorzystać, ale nie muszę. Tak samo Chrystus dzisiaj nam mówi, jest dla ciebie miejsce w niebie i ja je przygotowałem. Chrystus, ten, który przyszedł za mnie oddać swoje życie, On przygotowuje dla mnie miejsce. Czyli osoba, która mnie bezgranicznie kocha, kocha mnie tak bardzo, że oddała za mnie swoje życie, przygotowuje dla mnie miejsce w niebie. Więc ta osoba też zna mnie całkowicie, lepiej niż ja siebie znam. To jest Bóg, który mnie zna. Pan Bóg mnie lepiej zna niż ktokolwiek inny. Więc to miejsce będzie dostosowane właśnie do mnie. I Chrystus nam to miejsce obiecuje. Pytanie jest, czy wierzysz w to? Dzisiaj Chrystus stawia nam pytanie, czy wierzysz w to, że tak jest? Bo jeżeli nie wierzę, że tak będzie, to tak naprawdę zapomnę w ogóle o życiu wiecznym i przestanę o nim żyć. Tak jak planujemy wakacje, myślimy już trochę do przodu o tym, co będzie. Wiemy, że po tym życiu czeka nas śmierć i potem właśnie potępienie albo życie wieczne. Chrystus nas zaprasza do tego, żeby być z Nim, żebyśmy przede wszystkim uwierzyli Mu, że tak jest. Jeżeli uwierzymy Mu to, co On mówi dzisiaj w Ewangelii, to będziemy w końcu też mogli tak żyć. Jeżeli będziemy tak żyć, wiedząc, mając świadomość, mając pewność, że ma miejsce w niebie, to nasze życie też będzie inne. Będziemy troszeczkę inaczej żyć. W jaki sposób? No właśnie w taki sposób. Będziemy szli z Jezusem, który jest drogą, prawdą i życiem. On jest drogą, który prowadzi nas do Ojca. Prawdą, która nas wyzwala. I tym prawdziwym życiem, którym mamy żyć na co dzień. Żyjąc właśnie w taki sposób z Nim, będziemy w tym mieszkaniu, które jest przygotowane dla nas. Uwierzmy w to, że naprawdę niebo jest dla mnie, niebo jest dla Ciebie, niebo jest dla każdego z nas. I że Chrystus tam na mnie czeka, że Chrystus to mieszkanie dla mnie przygotował. Uwierzmy Chrystusowi w to, co dzisiaj nam obiecuje i żyjmy w ten sposób. Niech On będzie naszą drogą, prawdą i życiem. Trzymajcie się. Pięknego dnia. Z Bogiem!